Tak już wygląda nowy blok. Zobaczcie. Tutaj jest ogrodzenie, nie każdy mogę wejść do tego terenu. Tutaj tak podejście do tej klatcy. Tutaj tam dalej też budują takie małe budynki. Tak ten blok wygląda. Zobaczcie, już jest specjalne miejsce dla wprowadzenia tego klimatora. Teren bardzo czysty. Dwa lata temu był ten budynek pobudowany. Tam dalej jeszcze budują jeszcze jeden taki sam budynek i to tak będzie wyglądać. I w nowych blokach to już wygląda inaczej. Zobaczcie, jak wygląda ta klatka, jakie mamy podejście do tej klatcy. I teraz wszyscy tutaj robią remonty, kupują tutaj mieszkanie. Tutaj powiem wam tak, że jednopokojowe mieszkanie to będzie gdzieś pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych, to będzie dwadzieścia sześć tysięcy dolarów. Tutaj z tego miejsca mamy do morza dziesięć minut. I takie tutaj są ceny. Tutaj mamy jeszcze jedno podwórko nowego budynku. Ten budynek był pobudowany prawie rok temu. Tutaj jeszcze budują, coś remontują, ale podejście już też bardzo fajnie wygląda. Tutaj dla dzieciaków zrobili taki plac zabaw. I to już wygląda inaczej. To będzie jak w Unii Europejskiej, mi się tak wydaje. Napisz, co myślisz o tym w komentarzu. Zobaczymy, jak wygląda klatka w nowym budynku. Wejdę teraz do klatki. Tak, tutaj mam nadzieję, że będzie wszystko widać. Zobaczcie, tutaj mamy dla, dla, dla listów to wszystko. Mm, bardzo czysto jest. Wszystko jest nowe. Nie ma specyficznego zapachu. <laughs> To najważniejsze. I tutaj mamy windę. No, w takim mieszkaniu już można mieszkać. No, zobaczcie. I wszystko jest nowe. Jeszcze po remoncie. Tak wygląda już nowa klatka. Jest, widzę, że jest monitoring, ale w, w tym bloku e, mieszkania są bardzo duże. Jest jednopokojowe, jest trzechpokojowe i nawet czterech, cztery pokoje. To będzie prawie sto metrów kwadratowych. I tak to wygląda.
Wszystko jest nowe, wszystko jest czyściutko i w takim bloku już można mieszkać. W jednym odcinku widziałem, że Polacy piszą, że dlaczego nie ma zieleni na przykład u nas. Zgadzam się, że pokazywałem takie miejsce, w których nie ma tak dużo zieleni, ale w nowych budynkach już zaczynają sadzić takie trawniki, takie krzaki, tam zobaczcie, tam dalej też dużo drzew. Ten teren wkrótce też będzie zabudowany, bo za, <laughs> za tą górą mamy morze i to bardzo wygodne. Zobaczcie, tak malują u nas ściany w nowych budynkach, na nowych terenach. Tak, jest śmieci, bo tutaj no, budowa jest, budowa. Tutaj robią chodnik do tego, do, <laughs> no, przejście do morza. Tutaj był asfalt, teraz będzie coś inne. A tam za tą górą mamy już morze. Tak, jeśli dlaczego u nas nie ma tak dużo zieleni, trawników, kwiatów, kwiatów, drzew? Zobaczcie, kwiaty u nas rosną, sadzą ich tutaj, zobaczcie, jeśli jest, jest krzaki, ale u nas latem tak jest gorąco, że nie każdy ten krzak albo, ja nie wiem, kwiaty albo drzewo przeżyje to. Zobaczcie, już tylko jest wiosna, już widzicie, wszystko jest takie żółte i a latem, kiedy będzie trzydzieści pięć stopni, to będzie jeszcze to wyglądało zupełnie takie żółte będzie wszystko. Tutaj mamy przykład, jeżeli chcą, to mogą budować na przykład tak jak gdzieś tam w Unii Europejskiej. To jest taki nowy budynek w takim, widzicie, terenie. I wygląda on tak samo jak w tejże samej Polsce. A tutaj takie zwykłe budynki też nowe, też bardzo podobnie do tych, jakie można zobaczyć w Polsce. I też pomalowani i uciepleni, ale zobaczcie, dużo klimatyzacji stoi i jak chce, każdy to wprowadza. Kiedy teren jest bardzo wygodny, bo ten kawałek ziemi jest bardzo blisko do morza, można tam dalej zobaczyć morze, piękne to. I tutaj każdy metr tego terenu będzie kosztować bardzo drogo i każdy deweloper chce te, te sobie to zabrać i żeby tu coś zbudować, a później sprzedać to. Zobaczcie, tutaj jeden, tam drugi budynek, tutaj trzeci budynek, tam jeszcze jeden budynek, tutaj obok tego budynku będzie jeszcze jeden budynek.
To znaczy, że teren jest bardzo wygodny i można deweloperom tutaj dobrze zarobić na tym. Powiem wam tak, że dużo ludzi przyjeżdżają do Odessy z różnych małych miast albo ze wsi, żeby zarobić gdzieś na budowie pieniądze, bo tutaj no w ogóle w każdym dużym mieście dużo jest budow, gdzie budują budynki i przeważnie ze wsi przyjeżdżają, żeby tutaj na budowie trochę zarobić to pieniądze. I wkrótce tutaj będzie nowy budynek. Też można zobaczyć, jaka jest różnica między budową a w Polsce i na Ukrainie. Tutaj zobaczcie budowę, budują tu wszystko, a tutaj takie ogrodzenie. No w Polsce mi się tak wydaje, że jakieś większe takie ogrodzenie, żeby nie było nic widać i trochę dalej od samego terenu budowy, żeby zabezpieczyć wszystkich, kto chodzi tutaj obok tej budowy. A tutaj niestety jak to, jakoś tak to robią. I zobaczcie, ten kran jest bardzo stary, ale działa to dlaczego nie? Często widzę, że zadają mnie pytanie, dlaczego tak u nas stoją klimatyzacje. Bo u nas jest tak bardzo ciepło i na przykład latem to temperatura będzie, może być nawet więcej niż trzydzieści pięć tych stopni. I dlatego u nas bardzo dużo ludzi wprowadzają sobie, jak to powiedzieć, klimatyzację. U nas nie ma takich przepisów, żeby jakoś to było jednakowo i dlatego każdy wprowadza klimę jak może, jak chce, jak to możliwe. Latem jest naprawdę gorąco. Uwierzcie mnie, bo tam sam mieszkam niedaleko od morza i powiem wam tak, że bardzo jest gorąco.